Mam tutaj listwę zabezpieczającą z popsutym włącznikiem. Z tymi włącznikami problem jest na tyle częsty, że teraz kupiłem większy zapas. Jest to listwa whitenergy i problem jest tego typu, że producent zastosował tutaj śruby z zabezpieczeniami. Ja co prawda mam taki komplet wkrętaczków, gdzie jest odpowiednia końcówka, dlatego ostatecznie pewnie po prostu to rozkręcę i no tu jest końcówka. Ostatecznie to rozkręcę i wymienię wyłącznik, ale spróbuję znaleźć sposób na obejście tego, przynajmniej tymczasowe. To znaczy, zanim na przykład się komplet włączników zamówi z AliExpress. Także albo wydłubię sam ten przycisk i spróbuję w środku jakoś zmostkować, albo spróbuję wyciągnąć cały włącznik bez rozkręcania tej listwy. Wyciągnąć i wymienić, albo wyciągnąć i zmostkować w środku, ponieważ tam są o, konektorki na kablach. Dobra. Tu widać, jest pęknięte. Dobra, w prosty sposób się nie da tego zmostkować, po prostu są blaszki. Ewentualnie od tej strony można by spróbować coś przylutować. O, proszę, proszę. Tutaj też jest polutowane. Dobra, przycisk polutowany. Nie jest to najlepsza jakość, ale powinno działać.
Dla szybkiego testu podłączę Sonoffa. O, nawet tu jest ze światełkiem. A, dioda w Sonoffie się pali, czyli, czyli listwa działa. Czyli udało się. Dobra, może odłączę od prądu, zanim będę wpychał przycisk na miejsce. Czyli śrubki zabezpieczające okazały się nie takie straszne.